Przyczyny dny moczanowej. URHR. Start. PH choroby. Dna moczanowa. Przyczyny dny moczanowej. Od czego się zaczyna? Dna moczanowa jest spowodowana nadmiarem kwasu moczowego w organizmie, który krystalizuje się i w postaci tych kryształków odkłada się w okolicach stawów. To prowadzi do ostrych stanów zapalnych, które mają w zwyczaju często nawracać. Jednak skąd w naszym organizmie bierze się nadmiar kwasu solnego? Możemy tu wyróżnić trzy główne przyczyny: styl życia, czynniki genetyczne oraz różnego rodzaju choroby. Styl życia. Jedną z przyczyn nadmiernej ilości kwasu moczowego w organizmie, a co za tym idzie rozwijania się dny moczanowej, jest nieodpowiednia dieta. Szacuje się, że to właśnie ona odpowiada za około 12% przypadków zachorowań. Produkty, które mają negatywny wpływ na poziom kwasu moczowego w naszym organizmie, to przede wszystkim alkohol, napoje słodzone fruktozą, mięso i owoce morza. Do zachorowania mogą się również przyczynić puryny, których nadmierna ilość w diecie również negatywnie wpływa na poziom kwasu moczowego. W puryny bogate są takie produkty jak szparagi, szpinak, fasola, groch, grzyby, kalafior. Kolejnym czynnikiem, który może przyczynić się do rozwoju dny moczanowej, są urazy fizyczne oraz operacje chirurgiczne. Atak dny moczanowej może spowodować również nadmierny wysiłek fizyczny oraz częste stany odwodnienia i niedożywienia. Niekorzystnie może wpłynąć również nagła utrata masy ciała oraz utrzymywana przez dłuższy czas dieta niskokaloryczna. Czynniki genetyczne. Czynniki genetyczne mają częściowy wpływ na występowanie dny moczanowej. Mówi się, że odpowiadają one za około 60% zmienności poziomu kwasu moczowego. Największą rolę odgrywają tu trzy geny: SLC2A9, SLC22A12 oraz APC2. Zmienności występujące w ich obrębie mogą nawet podwoić ryzyko zachorowania. W związku z nieprawidłowościami genetycznymi zaburzony jest proces przemiany puryn w organizmie. Wydalanie kwasu moczowego przez nerki jest wtedy nieprawidłowe lub następuje jego nadprodukcja w organizmie. Procesy te mogą być powiązane z takimi zaburzeniami jak zespół Kelleya-Seegmillera czy Lesza-Nyhana. Choroby. Niektóre choroby są powiązane z dną moczanową. Określonym problemom zdrowotnym często towarzyszy właśnie ta choroba. Zaliczmy do nich między innymi IN, zespół metaboliczny łączący w sobie otyłość brzuszną, nadciśnienie, insulinooporność i nieprawidłowe stężenie lipidów, czerwienicę, zatrucie ołowiem, niewydolność nerek, niedokrwistość hemolityczną, łuszczycę, a także przeszczep narządów.
5 komentarzy do przyczyny dny moczanowej. Kingbak, przyczyny dny moczanowej, kwas moczowy tipa natur. Kingbak, przyczyny dny moczanowej, kwas moczowy tipa natura i zdrowie tipa zainwestuj w zdrowie. Kingbak, przyczyny dny moczanowej, kwas moczowy tipa natura i zdrowie tipa portal zdrowie i uroda. Kingbak, przyczyny dny moczanowej, kwas moczowy tipa natura i zdrowie tipa Judyta Glock. Kingbak, przyczyny dny moczanowej, kwas moczowy tipa natura i zdrowie tipa Dobrogost Dudek. Komentarze są zamknięte.